W ilu językach mówią dzieci mamy, która jest uzależniona od przeprowadzek? To będzie chyba pierwszy raz w życiu, kiedy postaram się wymienić wszystkie języki. Numer jeden. Hiszpański. Ja do dzieci zawsze mówiłam w języku hiszpańskim. Numer dwa. Angielski. Mój mąż mówił do dzieci w języku angielskim. Mąż jest Polakiem. Plus maltańska szkoła, która całkiem nieźle rozwinęła je w języku angielskim. Numer trzy. Język polski. Ten zawsze był wokół nich, ponieważ ja z mężem zawsze między sobą rozmawialiśmy w języku polskim. Dodatkowo babcia, dziadek, ciocia, wujek, czyli mnóstwo osób z otoczenia. Numer cztery. Język maltański, który został wprowadzony już na etapie żłobkowym. Dzieci w wieku dwóch lat miały kontakt i to bardzo duży kontakt z językiem maltańskim, ponieważ żłobek na Malcie jest w języku maltańskim. Numer pięć. Język niemiecki. Język niemiecki, który pojawił się w naszym życiu trzy lata temu, kiedy zdecydowaliśmy, że zamieszkamy w Szwajcarii w części niemieckojęzycznej. Na dzień dzisiejszy jest to język, z którym dzieci mają największy kontakt. Numer sześć. Język szwajcarski niemiecki. W Szwajcarii mamy wiele języków, to wie pewnie każdy. Mamy język francuski, mamy język włoski, mamy język niemiecki, ale w części niemieckojęzycznej mamy też coś takiego jak język szwajcarski niemiecki. I niestety nie jest on taki sam jak język niemiecki. Jak to wygląda w praktyce? W szkole na lekcji języka niemieckiego dzieci uczą się języka niemieckiego, natomiast języka szwajcarskiego uczą się od kolegów, koleżanek, listonosza, pana hydraulika, sąsiadów, od wszystkich, z którymi mają do czynienia, bo faktycznie ludzie tutaj między sobą nie mówią językiem niemieckim. Numer siedem. Język francuski. Język francuski pojawił się w naszym życiu całkiem niedawno, wprowadziła go szwajcarska szkoła i dodatkowo, kiedy jedziemy do Lozanny czy Genewy, tam musimy porozumieć się w języku francuskim. Numer osiem. Język włoski. Język włoski jest naszym fenomenem. Nigdy w życiu dzieci go się nie uczyły, ale mają go w wersji komunikatywnej. Zarówno na Malcie, jak i w Szwajcarii mają one bardzo duży kontakt z dziećmi włoskimi. Numer dziewięć. Łacina, ale o łacinie to opowiem Wam przy kolejnej kawie.